By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny, choć jesteś tak codziennie odmienna.
Cześć, słuchajcie, mm, przychodzę dzisiaj do Was z historyjką taką mm, moją życiową, y, bo już Wam nakreśliłam mm, kilka filmików już, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać, w sumie o czym ja do Was będę mówić. Y, jest to historia mojego pobytu y, ostatniego w sanatorium. Y, w sensie nie ostatniego, że więcej już nie pojadę, tylko że ostatniego teraz, kiedy byłam marzec, kwiecień. Słuchajcie, po tygodniu, kiedy pierwszy tydzień byłam chora, w tej chwili też jestem naziębiona. Pierwszy tydzień byłam chora, w drugim tygodniu, kiedy przyszła ta zima, końcówka teoretycznie, ale faktycznie śnieg padał i, i przez tydzień leżał śnieg, więc ym, przyjechała ym, dziewczyna, w, no tak mi się wydawało, że jest dobre dziesięć lat ode mnie młodsza, bo, bo wizualnie to wyglądało na takie trzydzieści parę do czterdziestu to góra max. Więc, ym, a że, że na stołówce było nas niewielu, to już Wam mówiłam wielokrotnie, no bo pandemia i tak dalej, więc ograniczenia, więc kto przychodził nowy, to był, rzucał się w oczy po prostu. No i dziewczyna dostała przydział do stolika, najpierw siedziała tam chyba z czterema osobami, a potem już siedziała sama. I, i, no i tam zwróciła moją uwagę, no bo większość to przeważnie pięćdziesiąt plus, sześćdziesiąt plus, no i ja taka kruszynka pojedyncza. Potem tam jeszcze jakaś rodzinka przyjechała z dziećmi, to chyba do hotelu. No i ta dziewczyna. Yy, minęły ze dwa, trzy, może cztery dni, yy, kiedy okazało się, że wychodząc na yy, któryś z posiłków, yy, ona też wyszła, bo miała pokój, yy, ja wiem, sześć, sześć pokoi dalej niż ja. Czyli ja, wycho- ja wychodząc ją widziałam, kiedy ona wychodzi, bo ona była bliżej wyjścia. No i, że tak powiem, spotkałyśmy się w przeciągu, więc ja powiedziałam dzień dobry, ona odpowiedziała i poszłyśmy w swoją drogę do, na, na posiłek. Kiedy okazało się, że drugi, że kolejny jakiś tam posiłek, też ona wyszła pierwsza i, i mówi, o dzień dobry, już tam krzyczę z daleka, że dzień dobry. Ona mówi, o znowu się spotykamy. No i przez chwilę szłyśmy razem na stołówkę, ale rozmawiałyśmy w sumie tak o niczym. Większość to przemilczałyśmy, tylko tyle, że, że, że no co tam, że, że miło, że tak dalej, że, że troch, troszeczkę, o, no co tam można o, o, przez sto metrów porozmawiać, tak? No i okazało się, że tam kilka razy nam się zdarzyło po prostu pójść, spotkać przypadkiem, otwierając drzwi, wychodząc na posiłki, spotkać nam się na, na korytarzu. No i zaczęło nam się, zaczęłyśmy się uśmiechać. Ja, i to minął tak już dobry tydzień ponad, więc do mojego wyjazdu zostało już niecałe tam parę dni. No i tak się miewałam z zamiarem, żeby zaproponować, zapukać do niej i zaproponować, żeby pójść na spacer, ale jakoś nie przeszło mi to przez gardło. Ale no, kiedy już Był chyba ostat-, przedostatni dzień, na następny miałam wyjeżdżać, przedostatni dzień, to po prostu s-, s-, spotkałyśmy się, ja wychodziłam na dwór na spacer, ona wracała i, i się ukłoniłam, dzień dobry, dzień dobry, ale nie odpowiedziała mi, tak się niby cofnęła i powiedziała, przepraszam, nie słyszę, bo mam słuchawki, ale mówię, pewnie nie chce ze mną zagadać, więc dałam sobie spokój. Ale mówię, ostatniego dnia, kiedy już wyjeżdżałam, yy, rano, jeszcze poszłam na śniadanie, to jeszcze mówię, że, yy, że pójdę, zapukam i powiem, że, że się żegnam, bo wyjeżdżam. Więc tak zrobiłam. Zapukałam, powiedziała proszę, przyszła mi otworzyć drzwi przy-, na korytarzu. Mówię, że przyszłam się pożegnać, bo się w sumie tak nie znamy, ale byłoby mi bardzo miło, yy, uznałam, że byłoby miło się pożegnać. No, ona się uśmiechnęła, z-, wyszła bez maseczki, więc ja też maseczkę zdjęłam. Yy, on mówi, no to, no to do zobaczenia, to jeszcze się spotkamy na, na posiłku jednym i, i no do no, szczęśliwej podróży. No i tak było. Spotkałyśmy się na posiłku, ale nie rozmawiałyśmy ze sobą. Jakoś tak szybko ona uciekła, nie wiem czemu. No i, i, i przyszedł ostatni posiłek, więc już z walizką, jed-, jedną walizkę już zaniosłam mężowi, bo on nie mógł wejść, bo nie miał ani badań, ani zrobionego testu, więc musiał poczekać na parkingu. Ja zeszłam z jedną walizką, tą największą, zjechałam windą. No i z-, w pokoju została mała walizka i tam torba z prezentami. Więc wchodząc i już wychodząc z tymi rzeczami, zamknęłam pokój, żeby już oddać klucz w recepcji. No zapukałam ostatni raz, otworzyła mi drzwi i mówię, to już naprawdę się żegnam, bo już mam ostatnią walizkę i już po prostu się nie spotkamy. Ona mówi, y, no to może chociaż ja nie mówię, y, to może w, już nawet nie wiem, czy to ja zaproponowałam, szczerze mówiąc, znając mnie to pewnie ja, ale nie jestem przekonana, czy to ja, czy, czy ona. Zapo-, za-, przywitałyśmy się, ja mówię, że jestem Monika, ona Edyta. I, i któraś z nas zaproponowała, żeby się wymienić może telefonami. Ja mówię, to chociaż telefonami może nie, ale może to chociaż na Facebooku. Ja mówię, że tak z Facebookiem nie do końca, ale możemy chociaż sobie pogadać. E, nie, przepraszam Was, to było, na, to było w dzień poprzedni w, w, na kolacji, bo mówię jeszcze, jeszcze możemy jeszcze jak pójdę do pokoju teraz po kolacji, to jeszcze możemy sprawdzić, czy działa Facebook. I to było po kolacji, już mąż przyjechał, już był u siebie, już byliśmy na spacerze, poszedł do siebie, do, do, do mieszkania, a ja zostałam i, i, i to było tak na kolacji, a to właśnie już później jak się żegnałam, no to już, to już było po śniadaniu wtedy. No i mówię, że już, że już, aha, no i to jak się wymieniłyśmy tymi Facebookami, no to jeszcze po kolacji faktycznie napisałam na Facebooku, na Messengerze, że to ja, że bardzo mi miło i w ogóle, ale jakoś nie miałam, jakoś nie miałam przekonania, że powinniśmy iść na spacer, czy chociaż pogadać na korytarzu, jakoś tak, nie wiem, spełzło to na niczym. No i ta noc przeszła, właśnie na śniadaniu bardzo szybko uciekła, no ale ja mówię, już jak z tą ostatnią walizkę zabierałam z pokoju, no to zapukałam i mówię, no to się już żegnam tak naprawdę, bo już, no już idę, już wyjeżdżam do domu. No i się pożegnałyśmy, podałyśmy sobie dłonie.
Ja mówię, bardzo będzie mi miło, jeżeli będziemy w kontakcie po prostu na Facebooku. No i y, Edyta mówi, no to super, to fajnie, zamk- pożegnałyśmy się, uśmiechnęłyśmy się do siebie, zamknęła drzwi za, za, w pokoju, za, poko- za sobą w pokoju. Ja weszłam do windy, zjechałam na dół i schod, wiecie, no z, z windą się troszkę dłużej zjeżdża niż osiem schodków zejść, no ale z walizką jest ciężko. No to zanim ja zjechałam tą windą i, i przez hol przeszłam, oddałam kluczyk w recepcji, pożegnałam się, to ona wybiegła za mną i mówi, a gdzie ty idziesz? Idziesz na pociąg? Ja mówię, że nie, że mąż tu na mnie czeka. Transport mam. Ona mówi, o to przykro. Ja mówię, ale na pewno się jeszcze spotkamy, także będziemy do siebie pisać. No i się uśmiechnęła i się zakręciła. Nie pamiętam, czy odeszła, czy po prostu ustała i czekała, aż odjadę. Pomachałam jej, pomachałam jej i mężowi mówię, że taka i taka sytuacja, że jakoś tak nie mogłyśmy się przemóc, ale a mąż mówi, nikt nie nic nie, nie stoi na przeszkodzie, żebyście po prostu ze sobą gadały na Facebooku. No i tak było, raz na jakiś czas tam coś do niej napisałam, albo ona się odezwała. Ja chyba pierwsza się odezwałam, ale to długo trwało, zanim odpisała, to napisała mi, że przeprasza, ale tam gdzie mieszka to nie ma, często nie ma zasięgu, więc po prostu no nie odpisywała, ale już odpisała, no tam co tam. Często było tak, że tylko albo buźkę wysłałyśmy, albo coś do siebie, albo jeszcze, jeszcze pisałam i tak, że jak ja się na przykład dłużej nie odzywałam, to napisała mi, nie, że mnie nie zna, ale ma, ma we mnie bratnią duszę i, i się martwi, jeżeli ja nie odpiszę, no to ja jej napisałam, że chociaż raz na kilka dni wyślę jej buźkę, że jest wszystko u mnie w porządku. I tak robiłam. Ja y, częściej coś tam napisałyśmy, kiedyś tam do mnie nawet zadzwoniła, to byłam w szoku, pogadałyśmy chwilę, wymieniłyśmy się informacjami, jakie mamy dzieci, wiecie, no takie głupoty jak to baby, no plotka, plotkowałyśmy sobie po prostu na Messengerze i na, na es em esach, raz częściej, raz rzadziej. No i doszło do tego, że ja jej po prostu na, było dobrze przed wakacjami, ja wiem, w maju może, to zaproponowałam, że może by przyjechała na tam na noc, czy, czy chociaż na kilka, na jeden dzień do mnie na, na działkę, po prostu jest cieplutko, przyjemnie, zrobimy ognisko i tak dalej. I to tak się przesunęło w czasie, ona miała trochę perturbacje w rodzinie, trochę rodzinnych spraw, trochę służbowych. U mnie to samo, trochę zawirowania, nasze dzieci maturę zdawały, bo ona ma syna w wieku Julki, potem też mieszkanie, różne takie rzeczy. No i wyszło na to, że pod koniec lipca napisałam konkretnie, czy się spotkamy w sierpniu, bo to jeszcze wakacje. Ona mówi, że wolałaby we wrześniu, bo jeszcze ma dwa wesela i tak dalej, ale we wrześniu podobno ma być piękny wrzesień, więc we wrześniu może, we wrześniu może byśmy się spotkały. Ja mówię spoko, zaklepałyśmy termin, akurat wybrałam tak, żeby nie mieć soboty pracującej. No i, yy, i, i, i tak czekałyśmy na, na, te, na to spotkanie przez dobre dwa tygodnie. No i yy, Film, y, spotkanie z koleżanką z sanatorium, polecam Wam serdecznie, jak to do tego doszło i w ogóle. A jeszcze doszło do, jak do tego doszło, y, dzień wcześniej, bo ja mówię, że jeszcze jak już wiedziałyśmy ten termin, uzgodniłyśmy dwa tygodnie wcześniej, to jeszcze mówię, że w przyszłym tygodniu pod koniec y, dzwonimy się czwartek, piątek, żeby już zaklepać, że, że na pewno przyjedziesz i w ogóle, żeby wiadomo było, że, że, no, że, że będziesz. Więc ona mówi spokojnie, dobrze. No i w czwartek zaklepała, że na pewno przyjedzie w sobotę. Gdzie to jest i tak dalej, się dowiedziała wszystkiego ode mnie, wypytywała się. No i w piątek jeszcze es em es-a wypis-, w-, napisałam do niej, czy na pewno jutro będzie, bo mówię, mam wolne, to tak jakbyś nie przyjechała, no to wtedy wezmę sobotę pracującą, bo szkoda soboty. Nie będę, tylko wiesz, mąż, yy, mąż się trochę obawia, no bo mówi tak, nigdy cię nie widziałam, nie wiem, gdzie jadę, adresu, yy, nigdy nie byłam tam, gdzie mam dojechać do ciebie. Yy, Podobno napisałeś mi, że nie ma zasięgu, więc zaczął się martwić. Ja mówię, no tak, no ale no tutaj, gdzie jesteśmy, to jest jezioro i las, więc no nie ma zasięgu. No i tak gadałyśmy z godzinę, es em esowałyśmy. W końcu ja mówię, to podejmij po prostu decyzję, czy przyjedziesz, czy nie. Możemy się umówić na inny termin, naprawdę nie ma problemu dla mnie to. Ale po takich tam już godzinny, godzinie wymiany zdań napisała, przyjadę. No i się okazało, że po prostu przyjechała. Tak jak się umówiłyśmy między dziesiątą a jedenastą, yy, spotkałyśmy się, dojechała do mnie na działkę. Było fantastycznie, bardzo mi się podobało. Yy, minęły naprawdę, tydzień minął, jeszcze wieczorem prosiłam ją, żeby jak dojedzie do domku, no bo dwie i pół godziny do trzech jedzie, więc prosiłam ją, żeby chociaż mi es em es napisała, że, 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 że dojechała, żebym była spokojna. Tak zrobiła, ale taki wymijający był ten es em es, no to ja jej tylko podziękowałam, że było fantastycznie, bardzo Ci dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia niebawem. Minął, minął tydzień, minęły dwa tygodnie, na razie się nie odezwała. Wiem, powinnam zrobić to jeszcze raz ja, ale czekam, aż wyślę mi jakikolwiek znak, es em es, cokolwiek na Messengerze i napiszę jej, że po prostu się nie odzywałam, bo czekałam, jaka, jaka jest jej reakcja, czy, czy faktycznie było to miłe zaskoczenie, czy nie, czy jest zadowolona, czy kiedyś jeszcze się spotkamy. No zobaczymy. Na razie czekam na wiadomość. Także, a ja Wam polecam filmik oczywiście, spotkanie z koleżanką z sanatorium, bo to jest bardzo, bardzo miłe. Także dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia do jutra, pa pa.